Cześć! W tej serii biorę na warsztat najtrudniejsze zadania maturalne z matematyki rozszerzonej. Z każdej matury wybieram dwa najcięższe przykłady i rozkładam je na czynniki pierwsze, tak żeby wszystko było jasne i zrozumiałe. Zobacz, co potrafi naprawdę zaskoczyć na maturze. No to zaczynajmy. Jednym z najtrudniejszych zadań na maturze w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było moim zdaniem zadanie z geometrii analitycznej, zadanie jedenaście za pięć punktów, czyli aż dziesięć procent na maturze. Co my tu mamy? W kartezjańskim układzie współrzędnym środek S okręgu o promieniu pięć leży na prostej o równaniu y równa się x plus jeden. Ja już mam teoretycznie ten rysunek przygotowany, no bo y równa się x plus jeden to jest właśnie ta zielona prosta. Przez punkt A o współrzędnych jeden, dwa, to jest sobie ten punkcik, A równe jeden i dwa, którego odległość od punktu S jest większa od pierwiastka z pięciu, to znaczy, że po prostu ten punkt leży poza tym okręgiem, no bo promień jest pierwiastek z pięciu, poprowadzono dwie proste styczne tego okręgu w punktach B i C. I tu było A, tutaj było sobie B, tutaj było sobie C i wiemy, że pole czworokąta B A B S C, czyli z A do B, ja sobie specjalnie zmienię jeszcze kolorek, tu do środka i tu do środka, tu jest sobie S, czyli pole tego czworokąta jest równe piętnaście. Możemy je sobie też pokolorować. Jest. OK. Obliczyć trzeba współrzędne punktu S, czyli tego punktu, który tutaj mamy. Od czego tutaj trzeba zacząć? Zaczniemy sobie od tego pola, które nam tutaj dali. Bo teraz tak. Ten niebieski odcinek to jest oczywiście promień, który równa się pierwiastek z pięciu i tu też jest pierwiastek z pięciu. I promień do prostej zawsze jest pod kątem prostym. W sensie promień do stycznej, tak? Bo te pomarańczowe proste to są styczne. Czyli tak naprawdę to, co żeśmy dostali, to dostaliśmy deltoid. Dlaczego? No bo tu jest pierwiastek z pięciu, tu jest pierwiastek z pięciu. Natomiast długość odcinka A B i długość odcinka A C jest taka sama. Bo jeżeli z punktu poza okręgiem poprowadzimy dwie styczne, to odległość od tego punktu do punktu styczności jest taka sama. Czyli z tego możemy już sobie wywnioskować, że długość odcinka A B jest równa długości odcinka A C. Hej. Można też zauważyć, że skoro tu jest kąt prosty, tu jest pierwiastek z pięciu, tu jest ta sama odległość, co tu jest ta sama odległość, to po prostu ten deltoid to jest taki deltoid, który składa się z dwóch trójkątów prostokątnych. Czyli można by było powiedzieć, że trójkąt A S C jest przystający do trójkąta A B S. Czemu? No bo mamy bok, kąt i bok. Własności Bok, kąt i bok. A jeżeli one są przystające, to one są dokładnie takie same. Oznacza to, że pole tego wynika, o tak pięknie napiszmy, że pole trójkąta A S C razem z połączeniem z tym, że ten czworokąt, jego pole jest równe piętnaście, to będzie po prostu siedem i pół. Ok? No bo tu jest jeden trójkąt siedem i pół, drugi trójkąt siedem i pół, razem to jest piętnaście. Ale pole tego trójkąta A S C to przecież to jest nic innego jak jedna druga razy. Tu będziemy mieć podstawę, długość odcinka A C, a wysokość, czyli druga przyprostokątna, to jest pierwiastek z pięciu. Jeżeli pomnożymy sobie to przez dwa, to teraz tak. Pole trójkąta A S C to jest siedem i pół razy dwa to jest piętnaście, równa się długość odcinka A C razy pierwiastek z pięciu, yy, a pomnóżmy sobie przez pierwiastek z pięciu, czyli tu wyjdzie nam piętnaście pierwiastków z pięciu, pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to jest pięć, długości odcinka A C i teraz jak podzielimy sobie to przez pięć, to dostaniemy trzy pierwiastki z pięciu, to jest długość odcinka A C. Ok, to mamy. Teraz po co nam to było? Może nawet innym kolorkiem sobie to zaznaczymy. Po co nam to było, że ta odległość to jest trzy pierwiastki z pięciu? Ano po to, bo ja teraz z twierdzenia Pitagorasa mogę sobie wyliczyć, ile wynosi długość odcinka A S, no bo to jest trójkąt prostokątny. Powiedzmy sobie, że tą długość odcinka A S oznaczę sobie jako x, czyli długość odcinka A S, niech to będzie jakieś x, no to liczymy. trzy pierwiastki z pięciu do kwadratu plus pierwiastek z pięciu do kwadratu równa się x kwadrat. trzy do kwadratu dziewięć, pierwiastek z pięciu do kwadratu pięć, czyli dziewięć razy pięć to jest czterdzieści pięć, plus, tu oczywiście kwadracik, plus pięć równa się x kwadrat, czyli x kwadrat to jest pięćdziesiąt. Po spierwiastkowaniu x równa się pierwiastek z pięćdziesięciu, no i tego x możemy sobie zapisać jeszcze jako pierwiastek dwudziestu pięciu razy pierwiastek dwa i ten x to jest po prostu pięć pierwiastków dwóch. Zrobiłem sobie znowu troszkę miejsca, żeby teraz już faktycznie wyznaczyć współrzędne punktu S. W jaki sposób to zrobimy? No ponieważ wiemy, że długość odcinka A S to jest właśnie pięć pierwiastków z dwóch, to możemy zastosować sobie wzór na długość odcinka. Tylko teraz tak, ważna informacja, że ten nasz punkt S, jakie będzie miał współrzędne? No na pewno ma pierwszą współrzędną x-ową, natomiast drugą współrzędną ma y-ową. Ale ponieważ on leży na prostej y równa się x plus jeden, to w miejsce y mogę właśnie wstawić x plus jeden. I teraz sobie zastosujemy wzór na długość tego odcinka A S, że to jest równy pierwiastek. No i otrzymujemy tak. Odejmujemy współrzędne x-owe x minus jeden do kwadratu plus i odejmujemy współrzędne y. X plus jeden minus dwa, no to też wyjdzie akurat x minus jeden do kwadratu. Miejsce A S mogę sobie oczywiście na spokojnie wstawić co? pięć pierwiastków z dwóch, no bo A S to jest x, czyli tu mamy pięć pierwiastków z dwóch. Podnosimy sobie to obustronnie do kwadratu, pięć do kwadratu dwadzieścia pięć, pierwiastek dwóch do kwadratu dwa, czyli razem tutaj wychodzi pięćdziesiąt, równa się, a tutaj zobaczymy, że pierwiastek znika i mamy dwie dokładnie te same rzeczy, czyli możemy napisać, że to jest dwa razy x minus jeden do kwadratu. W takim razie podzielimy sobie to przez dwa, zostając, że dwadzieścia pięć to jest x minus jeden do kwadratu, no i po spierwiastkowaniu dostaniemy, że pięć jest równe i tu uwaga, jak pierwiastkujemy coś podniesionego do kwadratu, pojawia się wartość bezwzględna. No i teraz rozwiązujemy, czyli piszemy, że x minus jeden to jest po prostu pięć, albo x minus jeden to jest po prostu minus pięć. No bo wartość bezwzględna z pięciu to jest pięć i wartość bezwzględna z minus pięciu to też jest pięć. Wszystko się zgadza. Ok, w takim razie jak jedynkę przeniesiemy, to dostaniemy, że x równa się sześć. To jest pierwsze rozwiązanie. I jak jedynkę przeniesiemy, a napiszmy sobie plus jeden, tu zresztą też, to dostaniemy, że x równa się minus cztery. Mamy to. Czyli wiemy, że pierwsza współrzędna x-owa to jest sześć, druga współrzędna to jest minus cztery. Ale ponieważ ten środek ma współrzędne x oraz x plus jeden, to pierwszy środek będzie miał współrzędne sześć oraz siedem, a drugi środek będzie miał współrzędne minus cztery, no i tutaj minus cztery plus jeden to jest minus trzy. I to są środki naszych okręgów, dlatego właśnie na samym początku były dwa okręgi, nie? Jeden był po tej stronie, drugi był po tej stronie, bo były dwa rozwiązania. Czemu uważam, że to jest trudne zadanie? Bo A, po pierwsze trzeba umieć to narysować, B, trzeba umieć dobrze to przeanalizować, zauważyć, że w ogóle to jest deltoid o kącie prostym, dzięki czemu z tego pola możemy sobie wyznaczyć właśnie długość odcinka A C. Później dopiero możemy wyznaczyć długość odcinka A S. Trzeba wiedzieć, że jak punkt leży na prostej, no to właśnie jest x, x plus jeden. A szczerze powiedziawszy, pamiętam, że na maturze kombinowałem to też na inne sposoby, które niestety prowadzą troszkę w kozi róg. Tyle. dziesięć procent na maturce. A jeżeli chcesz zobaczyć rozwiązania najtrudniejszych zadań maturalnych z innych matur, to zapraszam Cię na tą playlistę, a jak masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu. Cześć!